Cześć, witam Was na moim kanale. W tym odcinku sobie porozmawiamy o tak zwanych pseudohodowlach. Czy prawdą jest to, jak mówią to właściciele z tych, nazwijmy to, oficjalnych hodowli, zarejestrowanych na przykład w Związku Kynologicznym, że one są nielegalne? Otóż tutaj diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, a to konkretnie w przepisach ustawy o ochronie zwierząt. Jeżeli byśmy sobie wzięli na tapet artykuł dziesięć a tej ustawy, no sytuacja wydaje się prosta. Zgodnie z artykułem dziesięć a ustęp drugi hodowla psów i kotów w celach handlowych jest zabroniona. Dopełnieniem tego przepisu jest także to, że artykuł dziesięć a ustęp pierwszy zabrania handlowania i wystawiania psów i kotów na targowiskach, giełdach, czyli, ten, czyli zniknął ten dosyć powszechny obrazek w latach dziewięćdziesiątych. Jeszcze sobie pamiętam, można było pójść na takie targowisko i zobaczyć takie szczeniaczki w kartonie wystawione. Ale to by oznaczało, że również takie oficjalne hodowle byłyby zabraniane. Otóż oczywiście to nie, bo ustawa dopuszcza możliwość zakupu takiego pieska ze schroniska, a także artykuł dziesięć a ustęp szósty wskazuje, że zakaz handlu nie dotyczy hodowli, które są zrzeszone w Ogólnopolskim Związku Hodowców, który ma za cele statutowe wpisane hodowlę psów i kotów. Żeby te przepisy nie były takie zupełnie martwe, to artykuł trzydziesty siódmy tej ustawy penalizuje te zakazy, nadaje sankcje w postaci wykroczenia, za złamanie którego i za złamanie tych zakazów grozi kara aresztu albo grzywny, ale także oczywiście przepadek wszystkich przedmiotów, między innymi właśnie też psów i kotów, które służyły do popełnienia takiego czynu. No i niby sytuacja powinna być prosta, tak? Ale wiecie, prawda jest taka, że na przykład ja nie miałbym żadnych problemów celem utworzenia, zarejestrowania takiego ogólnopolskiego związku hodowców, więc w zasadzie gdybym chciał, to bym miał w świetle przepisów prawa polskiego legalną hodowlę. I na to ona nie musi być członkiem jakichś tam organizacji międzynarodowych typu F C I, bo polska ustawa, polskie przepisy tego nie nakazują. Także takie zakazy, także polska praktyka wykształciła, że te, te zakazy obchodzone są w ten sposób, że na przykład szczeniaczki są często oferowane za zwrot kosztów utrzymania. I akurat w tym nie ma nic nielegalnego, ale pod warunkiem, że to faktycznie jest zwrot kosztów utrzymania, a nie działalność zarobkowa. Bo umówmy się, że koszty utrzymania takiego ośmiotygodniowego szczeniaka, no to mogą być faktycznie te kilkaset złotych. Czasy, kiedy weterynarz kosztował czterdzieści złotych, już dawno minęły do lamusa.
No a plus generalnie tam karma, tam jakieś tam wszelkie typu tam wyprawki to też faktycznie mogą tyle kosztować. A także no, opieka nad tą suką w ciąży. No dobra, więc no w zasadzie skoro generalnie każdy sobie może otworzyć taką hodowlę, co nam daje to, że na przykład jako kupujący byśmy wzięli e, takiego szczeniaczka z oficjalnej hodowli, z Związku Kynologicznego, z jednej z tych ogólnopolskich oficjalnych hodowli, które są zrzeszone w F C I, w tej organizacji międzynarodowej. A to otóż daje nam to tyle, że co do zwierząt, co do piesków, mimo że to są piękne stworzenia, stosujemy odpowiednio przepisy kodeksu cywilnego jak przy rzeczach, ze wszystkimi z tego konsekwencjami, czyli taka umowa z hodowcą to jest nic innego jak właśnie umowa sprzedaży, co, czy co niektórzy to nazywają to umowa kupna sprzedaży, także z odpowiedzialnością hodowcy z tytułu chociażby rękojmi. Hodowca w takiej umowie daje swoje gwarancje i zapewnienia, które no oczywiście w dziewięćdziesięciu procentach to one się dotyczą rodziców takiego szczeniaczka, że na przykład byli wolni od wad genetycznych, wolni przykładowo od dysplazji, więc no tutaj jest duże prawdopodobieństwo, że taki szczeniaczek również będzie zdrowy. No stuprocentowego prawdopodobieństwa nigdy nie ma, bo niestety genetyka to jest tak, że czasami to jest jednak trochę loteria. Także tutaj będzie różnica, czy powiedzmy taki hodowca, który jest zrzeszony w tej jednej z oficjalnych hodowli, ogólnopolskich organizacji, które są zrzeszone w F C I, działa jako przedsiębiorca, wtedy dodatkowo byśmy tutaj w grę by wchodziła ustawa o prawach konsumenta, czy po prostu to jest zwykła osoba fizyczna, która jakby traktuje to hobbystycznie działalność, no bo mówmy się, że jeżeli suka mogłaby mieć maksymalnie, ma powiedzmy dwa mioty w ciągu roku, no to to nie jest działalność, ciężko to byłoby uznać za działalność zorganizowaną i ciągłą. Niektóre mają tylko jeden miot w ciągu roku, chyba że tych zwierząt w hodowli jest więcej, to nawet pomimo braku rejestracji jako przedsiębiorca, przykładowo w C I D G, można traktować takiego hodowcę jak przedsiębiorca. Także od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku część takich hodowli może podłapywać się pod działalność niezewidencjonowaną, bo limit przychodów z takiej działalności zostanie może nie tyle podniesiony, ale co jest związane z podwyżką płacy minimalnej, ale co już sumowany kwartalnie. No w pozostałych oczywiście tam przypadkach traktujemy to jako przepis kodeksu cywilnego. I tyle. Dobrze. Dobrze? Dziękuję.